Dzień dobry wszystkim, zapraszam na zajęcia plastyczne, których dzisiaj tematem będzie oto ten ptak cudak. Kolorowy ptak, zobaczcie, jest przytwierdzony na patyczku i może służyć jako pacynka do zabawy. Jak zrobić takiego ptaka? Będą nam przede wszystkim potrzebne kartki. Kartki ze sztywnego papieru, dwa kolory ze sztywnego papieru. Ten nie musi być ze sztywnego papieru, może być z rysunkowego. Format A5, czyli to jest połowa A4. Następnie będą nam potrzebne paseczki czarny ze sztywnego papieru i biały ze sztywnego papieru. Oczywiście klej, ołówek, mazak, patyczek do szaszłyków, taśma klejąca i nożyczki. Do odrysowania kół dzisiaj posłuży mi filiżanka i miseczka. Ponieważ zobaczcie, przypominam, jak to wygląda jeszcze raz. Mamy brzuszek z większego koła, głowę mamy z mniejszego koła. To zabieramy się do pracy. Na początku zdecydujemy sobie, który kolor będzie na brzuszek, a który będzie na głowę. Ja wybieram fioletowy na brzuszek, więc odrysowuję większy kształt koła na formacie fioletowym. Jest. I od razu odkładam miseczkę, bo już nie będzie mi potrzebna. Wycinam sobie koło. I już jest. Odkładamy na bok. Nie będzie nam ten ścinek potrzebny. Teraz potrzebujemy mniejsze koło, czyli wycinam sobie na drugim kolorze kartki mniejsze koło. Odrysowujemy od filiżanki. O, jest. Mamy już głowę i brzuszek. Teraz potrzebujemy zrobić, słuchajcie, skrzydełko, ponieważ u mnie skrzydełko też jest tego samego koloru co głowa. Kształtem to skrzydełko przypomina łezkę, tylko na końcu jest porozcinane. Więc zrobimy sobie, narysujemy ołówkiem na tym ścinku fioletowym, który nam został, łezkę, taką dużą łezkę. O, nawet niedokończoną, bo ja zrobiłam koniec tutaj przy krawędzi. Wycinam sobie tą łezkę.
I na końcu tutaj nacinam, robię kształt piórek. Wycinam takie trójkąciki. O, proszę. I już jest. To jest skrzydełko. Teraz potrzebujemy dziób. Do tego posłuży, ta kartka już nam raczej nie będzie potrzebna. Do tego potrzebujemy właśnie z tego miękkiego papieru kartkę. Wytniemy sobie całą teraz łezkę, bo ten dziób też nam przypomina kształtem łezkę. Czyli rysujemy po prostu całą łezkę, krople, taki kształt, przypominający również krople i wycinamy naszą kroplę, która będzie jako nos, dziób naszego ptaka. To też już mamy. Teraz zrobimy oczy. Jak zrobić oczy? Potrzebujemy do tego białego paseczka, który składamy na pół i w ten oto magiczny sposób będziemy mieć od razu dwa kształty okrągłe na oko. Rysujemy z jednej strony koło i trzymając za tą część złożoną tutaj, o, wycinamy od razu dwie części i będziemy mieć za jednym razem dwa takie same kształty koła. Proszę. I mamy dwa kółeczka. I oczy gotowe. Łapki. To samo zrobimy, słuchajcie, z łapkami. Już składamy sobie ten czarny papier na pół, ten pasek czarny. I musimy sobie narysować na tej części tutaj kształt, proszę, łapek. Zaczniemy od tej części złożonej. Za nią też będziemy trzymać podczas wycinania. Rysujemy dwie linie obok siebie. Następnie linie się rozchodzą na boki. Nie wiem, czy widać, to pokażę bliżej. O, w ten sposób, tak. I tak jakbyśmy rysowali korzenie drzewa. Taki kształt na przykład. Albo drzewo do góry, jakby miało gałęzie. Widać. I wycinamy, trzymając za tą część złożoną to, co narysowaliśmy.
O, w ten sposób trzymają nam się razem te łapki i mamy już dwie łapki wycięte. Trzeba je teraz na środku, przez środek tutaj rozciąć i dwie łapki są już gotowe. Co nam zostało jeszcze? Czupryna. Czupryna. Ten ptak ma czarną czuprynę. Mogą być to też rzęsy. Ja drugiego ptaka zrobię inną, ale to będą też paseczki. Z tego pomarańczowego, czy tam żółtego, czy czerwonego, którym wycinaliście nos, zrobię sobie po prostu paseczki. Czyli potrzebuję kawałek z tego papieru, pasek. Składam go również na pół i tnę na paseczki. Hop, hop i hop. I w ten sposób mamy paseczki. I to będzie czupryna naszego ptaszka. Ok, no to już wszystko chyba mamy wycięte. To teraz pokolorujemy pastelami kolorowymi. Tak jak zobaczcie, tutaj jest kolorowy ptaszek, czyli pastelami kolorowymi. Mogą to być też kredki świecowe, kredki ołówkowe. Co posiadacie w domu, to możecie wykorzystać. Brzuszek. No to najpierw zacznę od brzuszka. Podkładam sobie wszystko na bok. O, jest. Brzuszek. Brzuszek zrobię na tym tle, myślę, że będzie fajnie wyglądał na fioletowym, zielony. Rysuję mu kropeczki. Też będzie w kropeczki. O. Zielone sobie wymyśliłam. Mogę je wypełnić na przykład innym kolorem, żeby był kolorowy. Czyli pokolorować kropeczki w środku jeszcze innym kolorem. Ok, to brzuszek mam już zrobiony. Głowa. Głowę zrobię mu też na przykład niebieską. Niebieski kolor wykorzystam na zrobienie kropeczek niebieskich. Fajnie, jak te ptaszki dwa będą różne od siebie. Można też zrobić w paski, w zygzaki, co tam będziecie chcieli. No na przykład zrobię skrzydła w takie oto zygzaki, też niebieskie. Narysujemy po prostu takie zygzaczki na naszych skrzydłach i już będzie ptaszek miał inne skrzydła. Ok, to mamy to. Teraz musimy zrobić oczy. Zobaczcie, oczy są śmieszne, prawda? Więc też wymyślcie, jakie chcecie te oczy, żeby były śmieszne, markerem. No i fajnie sobie podłożyć rzeczywiście którąś z tych kartek ścinków, żeby nie pomazać stołu. Zrobię inne oczy niż ten, co ma tutaj. I na przykład zrobię jedną kropeczkę na nim I drugą kropeczkę w tym samym miejscu, ale przykleję później, zobaczycie inaczej. To będą jego oczy. Mogą być takie, jak tu. O, mogą być takie, a mogą być też i takie jak na tym ptaku, a może i wymyślicie jeszcze lepsze, fajniejsze, inne. Ok, to mamy już to. Teraz możemy chyba łączyć wszystkie elementy razem. Także smarujemy nasz brzuszek gdzieś tu na górze, w tym miejscu będzie przyklejona głowa. No to przyklejamy głowę. Jest. Mocno. I skrzydełko. Smaruję sobie tutaj na dole z drugiej strony skrzydełko. No nie musi być całe posmarowane, wystarczy na środku posmarować. I przyklejam z boku. O, jest nasz ptaszek, ma z boku skrzydełko. Oczy. Smarujemy jedno oko. I tak jak mówiłam, pomimo że ma w tym samym miejscu kropkę czarną, to ja przykleję odwrotnie. Jedna kropka będzie na górze, a druga kropka będzie na dole. Zakręcony ptak. Obudził się i jeszcze nie wie, co się dzieje. Patrzy, że jest piękna pogoda za oknem. Smarujemy nos i mamy nos. Przyklejamy łapki, też smarujemy kawałeczek, słuchajcie, tu z tej strony pokazuję, o, koniec. I przyklejamy pod brzuszkiem na dole. Tu na dole pod brzuszkiem przyklejamy. Jedna strona i druga strona jest. Brakuje mu tylko tej śmiesznej czupryny, którą wymyśliłam z tych białych, żółtych pasków, przepraszam, z żółtych paseczków. Smarujemy paseczki i przyklejamy dowolnie, jak nam wyobraźnia podpowiada, jak chcemy, żeby miał nasz ptak czuprynę. Czyli jeden pasek na górze, drugi pasek obok. Nie musimy też wszystkich paseczków wykorzystać, jeżeli nie chcemy. O, ja mu zrobię takie trzy paski na górze i już jest ptak cudak prawie gotowy. Brakuje mu tylko patyczka. Odwracamy go do góry, o, w ten sposób. Przykładamy patyczek i ucinamy sobie kawałek taśmy, no taki większy, żeby dobrze nam ten patyczek się trzymał i nie odpadł. Jeżeli chcecie, możecie przykleić klejem na gorąco bądź na taśmę dwustronną.
W tym wypadku pewnie rodzice będą musieli Wam pomóc. Proszę. O, i już mamy przytwierdzony patyczek i mamy zrobioną pacynkę kolejną. Mam dwa ptaki. Zobaczcie, kolorowe ptaki. Fajne ptaki. Możemy się nimi teraz fajnie pobawić. Mam nadzieję, że Wasze ptaki też będą równie kolorowe i fajne i na pewno stworzycie jakąś fajną zabawę z tymi pacynkami. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i oczywiście zachęcam do publikowania zdjęć z Waszymi pracami w komentarzach. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.